Witam Was serdecznie z Dakaru w czwartym odcinku tej serii Senegal. A dzisiaj porozmawiamy o niewolnictwie, które jest naprawdę e, tematem, który dotyczy nas wszystkich. Ale zanim o tym porozmawiamy, zobaczycie kilka scen z miasta, jak przedzieraliśmy się tutaj, żeby dotrzeć do centrum. Przechadzki po Dakarze. Czasami się trzeba przez takie coś przedzierać. Widzicie? W budowie. No stolica, nie? Byłem właśnie w lokalnym Auchan, żeby zrobić zakupy, ponieważ jest to jedyna możliwość, żeby zapłacić kartą dotykowo. A my, pomimo tego, że mamy po prostu pieniądze jeszcze tam jakieś, to e, jest ogromna przeszkoda w tym, żeby je wypłacić. Ponieważ nie każda karta działa tutaj w bankomacie. Preferowana karta to Visa. No i jeżeli będziecie w Senegalu, to uzbrojcie się na to, że będziecie musieli mieć po prostu Visa albo American Express. Pierwsze, co zobaczycie w tym odcinku, to pomnik afrykańskiego renesansu, który powstał w dwa tysiące dziesiątym roku, a dokładnie trzeciego kwietnia. Jest to monument, który ma aż pięćdziesiąt dwa metry wysokości. Tak jak widzicie, do tej statuy prowadzą bardzo <laughs> wysokie schody. Muszę się tam wdrapać do góry.
Posąg ten przedstawia parę z dzieckiem, symbolizującą tutaj e, miejscowe niewolnictwo. I jeżeli uda mi się zaraz pokazać, jeżeli znajdę tą wyspę, to zobaczycie tutaj, e, skąd dokładnie byli transportowani niewolnicy, e, dokładnie do Brazylii, Ameryki Północnej i Południowej. Tam w oddali dokładnie widzicie tą wyspę, która nazywa się Wyspa Gore. I stamtąd e, transportowali niewolników aż do Brazylii, e, Ameryki Północnej i Południowej. Był to jeden z największych punktów przerzutowych tych oto niewolników. Ogólnie trochę ciężko się tutaj nagrywa, ponieważ co chwilę ktoś mnie przegania, ponieważ jest to punkt turystyczny i za wszystko trzeba tutaj płacić, ale ile będę mógł nagrać, to wam nagram. Tak się prezentuje statua z podnóża tego pomnika. Był to widok na panoramę miasta. Statua liczy sobie pięćdziesiąt dwa metry, więc jest bardzo olbrzymia. Z dołu wygląda naprawdę fenomenalnie. A dzisiejszy odcinek zacząłem e, tematem niewolnictwa, ponieważ chcę poruszyć tutaj kilka kwestii z tym związanych. A mianowicie w tych czasach też jesteśmy dalej niewolnikami, ponieważ jesteśmy niewolnikami materializmu, jesteśmy niewolnikami pewnych osób, ponieważ różne społeczne zachowania się przewijają wciąż. I czy chcemy, czy nie, dalej to niewolnictwo funkcjonuje. Jesteśmy niewolnikami pieniędzy, jesteśmy niewolnikami rzeczy, gdzie nieraz bez pewnych rzeczy człowiek nie jest w stanie wytrzymać, tak jak na przykład bez pieniędzy i telefonu. No takie mamy czasy po prostu i e, najczęściej pomaga no samokontrola, chociaż e, wiadomo, że człowiek potrzebuje zjeść, wypić, ubrać się, no i bez pieniędzy na przykład nie kupisz jedzenia, nie kupisz wody ani ubrań, no i jest tak, że możesz żyć sobie jak, no jak chcesz w sumie, bez niczego, żebrać czy cokolwiek, ale wtedy i tak jesteś niewolnikiem tego, że Musisz żebrać, no. Musi ci ktoś dać, żebyś ty coś miał. Już teraz nie ma czegoś takiego jak praca na samego siebie, po prostu, że miało się kiedyś wybudowany swój dom z tego, co się nazbierało, że sadziło się, co się chciało i z tego się żyło. Już nie ma tak, ponieważ już teraz nawet musimy płacić za powietrze, kurwa. No i to jest popieprzone dla mnie. I właśnie zobaczcie taki fragment filmu, który też przybliży pewną rzecz, która na pewno troszeczkę wam otworzy te oczy.
Kochani, chciałem wam tylko nieśmiało przypomnieć, że osiem godzin to czterysta osiemdziesiąt jebanych minut. A każda minuta ma sześćdziesiąt sekund, prawda? Więc każdego dnia należy mi się od was dwadzieścia osiem tysięcy osiemset sekund. Jasne? I każda z tych pierdolonych sekund należy do mnie. Więc nie dysponujcie proszę nimi jak swoją własnością, tak? Chcecie kurwa zarabiać miliony, a nie chcecie ciężko pracować. Koniec opierdalania się. Patrzenia na boki, łażenia po korytarzach i palenia kurwa papierosów na dachu. Koniec z tym. Koniec!
Chcielibyście kiedyś usłyszeć takie słowa od pracodawcy? Bo ja nie. Jeżeli bym coś takiego usłyszał, to od razu bym mu napluł w twarz i zajebał mu bombę, nie? Naprawdę. To jest poniżanie człowieka, to jest najgorsze, co może być. To jest już mobbing. A wy oczywiście nie róbcie tak jak ja i <laughs> nie bijcie nikogo, ani nie plujcie mu w twarz, ponieważ w Europie można to inaczej załatwić. Ale pamiętajcie, nigdy nie dajcie się poniżyć. Zawsze znajcie waszą wartość i miejcie trochę olej w głowie. Jeżeli widzicie, że taki człowiek jest na stanowisku no, zarządzającym, to po prostu od razu trzeba go dojechać, bo nie powinien na tym stanowisku w ogóle być. Wiem, co mówię, ja byłem w Legii Cudzoziemskiej kapralem już dawno temu. Tam jakieś zdolności przywódcze też mam, chociaż już mi się to nie przydaje. Ale naprawdę chciałbym was ostrzec przed takim zachowaniem i nie dajcie się, nigdy sobie nie dajcie w kaszę dmuchać, pamiętajcie o tym. I proszę państwa, kurwa, kolejny dzień czekania na gotówkę w banku. I dalej się nie udało, ale mam nadzieję, że teraz się uda jakimś śmiesznym przelewem, który będę musiał odebrać w banku. A wcześniej wam pokażę, jaką metodę wybrałem, gdzie chciałem założyć prepaidową kartę Visa, e, za którą trzeba było zapłacić niestety. Ale oczywiście nawet w banku nie mieli e, terminala, gdzie można było zapłacić e, dotykowo, więc jesteśmy w dupie na razie.
Ogólnie wszystko się udało w banku, teraz jesteśmy w restauracji jakby coś, żeby coś zjeść po całym dniu. I słuchajcie, nie? Jest taka opcja, wrzucę wam w ogóle screeny z tego, co zrobiłem. Yy, znalazłem sposób, jeżeli nie macie karty, na przelew poprzez jedną stronę internetową, gdzie możecie przelać do jednych z e, większych banków w Senegalu i możecie normalnie tylko poprzez e-maila dać numer ze swoim dowodem albo paszportem i odebrać pieniądze, więc prosty sposób, którego w ogóle nie wiedzieliśmy. I po dniu ciężkich wrażeń właśnie tak to wyglądało, jak załatwiliśmy gotówę. Normalnie poszło się z tym numerem, wypłaciło pieniądze. Jutro powtórzymy czynność, ponieważ musieliśmy to sprawdzić. No i oglądajcie dalej. A w tym odcinku zobaczycie jeszcze atak okulubębnów i zobaczycie jeszcze piękny meczet, który został wybudowany na plaży z pięknym widokiem i coś wam o nim opowiem.
Że nerwy mi puściły?
No i właśnie takie dzieciaki nazwaliśmy okulubębny, ponieważ chodzą i żebrzą ciągle pieniądze. I to nie jest tak, że, że one są głodne i są z, po prostu zmuszone do tego, żeby to robić, tylko po prostu wysyłają je na ulicę i e, każą im żebrać. I później te dzieciaki kurwa zanoszą te pieniądze do meczetu albo do swoich starych, a ich starzy siedzą w domu i nic nie robią, nie? No i taka jest przykra prawda, no niestety. No ale co, takie życie. I co miałem wam jeszcze powiedzieć, to spotkaliśmy takiego gościa, który okazał się pilotem. Była to pierwsza zaczepiona osoba, z tego względu, że chciałem się zapytać, jak możemy poradzić sobie z tym problemem wypłaty pieniędzy i gdzie ewentualnie jest cashback. No ale niestety tu coś takiego nie istnieje. No i polecił nam karty Visa prepaidowe. No ale niestety to też nie pykło. I pierwszą transzę normalnie przelaliśmy mu na konto, poszedł z nami do bankomatu i wypłacił. Poza tym gościu nazywa się Joseph, tak jak ja, i to była pierwsza spotkana osoba, taka, która nam pomogła tutaj w Senegalu. Jest pilotem i lata po całej Afryce tymi wielkimi Boeingami, więc fajna osoba, mamy ją też na Facebooku już.
E, co jeszcze chciałem do tego dodać? E, zabrał nas e, w podróż tutaj po Dakarze. Przejechaliśmy się. E, wziął auto z naprawy czy coś tam, musiał długo czekać na to auto, no ale podjechał takim fajnym czarnym Merolem. No i e, przewiózł nas po Dakarze, pokazał ciekawe miejsca, które możemy odwiedzić, które poleca. No i właśnie dzięki niemu też dowiedzieliśmy się różnych e, rzeczy, które tutaj w Senegalu się dzieją. Ogólnie o e, ich kulturze, tym prawu, prawie, e, o tych dzieciach, co to dokładnie się dzieje z tym. No i tak to jakoś wygląda. To jest cmentarz na Starym Mieście. Dakar.
To, co widzicie za mną, proszę Państwa, jest to meczet boskości skierowany dwoma minaretami w kierunku oceanu. Jest to jedyna taka budowla w Afryce i chyba w ogóle na świecie, ponieważ pewien architekt e, z uporem dążył do tego, żeby ten meczet powstał właśnie w takiej lokacji. Został wybudowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, no i do teraz budzi podziw. A więc na dzisiaj to będzie koniec odcinka i chciałem Wam się jeszcze pochwalić twórczością mojego ziomusia ze Szlichtyngowy, gdzie serdecznie Was pozdrawiam, szlichtyngowiacy. I wrzucę jego filmik, jak chłopak przez ponad dwieście czterdzieści ileś dni stawał na rękach tylko i wyłącznie dlatego, że się uparł, bo miał taki cel, żeby spotkać się z jakimś tam youtuberem, dokładnie nie powiem Wam z kim, ponieważ ogólnie scena YouTube'owa mnie tak za bardzo nie interesuje, ale zobaczcie, co on odpierdziela. Pozdro, Michał.
Niech słabe kurwy giną pod ciepłą pierzyną, a zwycięzcy mają czuć mróz. Chłód zwycięstwa, a wy kurwy tam śpijcie w, cieplu, w cieple i się lęcie. I chuja zrobicie w życiu.
I na koniec, mili Państwo, chciałbym pozdrowić Was wszystkich i podziękować serdecznie za to, że oglądacie naszą twórczość, że lajkujecie, komentujecie, subskrybujecie nasze kanały, że wspieracie nas finansowo i mentalnie, ponieważ to mega, mega zawsze pomaga i to też przyczyniło się do montażu tego materiału, który naprawdę trwał parę dni. Męczyłem się nad tym, nad montażem tego wszystkiego, na nadgry-, nagrywaniu scen, ponieważ musiałem kilkukrotnie jeździć w różne miejsca, gdzie okazało się parę razy, że sceny nie wyszły i musiałem je powtórzyć, no ale to nie problem. Oraz chciałbym pozdrowić Ciebie, Mirku. Mirek jest szefem grupy Polish Moto Brothers holenderskiej, znaczy w Holandii. I mam nadzieję, że kiedyś, Mirku, dołączymy do Ciebie, jak będziemy już trochę starsi, już nasze nogi nie będą dawały rady. Na razie jeździmy na rowerach, jak wiesz, jedziemy do tej śmiesznej Tajlandii. Zajmie nam to trochę czasu, ale mam nadzieję, że się jakoś spotkamy i pojeździmy razem motorami. A tutaj na koniec macie loga grupy i stronę na Facebooku. Pozdrawiam Was wszystkich jeszcze raz serdecznie. Piona.